Historia Ziemi sięga około 5 miliardów lat. Przez ten czas przewinęły się przez nią tysiące różnych gatunków zwierząt. Jednakże w toku ewolucji często napotykamy na zaskakujące zwroty akcji. Dzięki wnikliwym badaniom naukowcy odkryli dowody na to, że niektóre z prehistorycznych stworzeń żyją do dziś. Począwszy od istot odnalezionych w głębinach oceanów, a skończywszy na tych ukrytych w lasach, przedstawiamy kilka zwierząt, które uważano za wymarłe, a okazuje się, że nadal chodzą po ziemi. Przez długi czas uważano, że mamut włochaty, symbol epoki lodowcowej, wyginął między 4 a 10 tysięcy lat temu. Dowodem na jego istnienie były jedynie kości i kły. Gatunek ten jest dobrze udokumentowany w zapisach kopalnych dzięki odnalezieniu wielu szkieletów w zamarzniętych obszarach tundry na Syberii, w Ameryce Północnej i Europie. Skamieliny te wskazywały, że wyginięcie mamutów nastąpiło w wyniku zmian klimatycznych i polowań ze strony człowieka pod koniec ostatniej epoki lodowcowej. Jednak najnowsze odkrycia i rozwój naukowy dostarczyły nowych informacji na temat tych majestatycznych stworzeń i wywołały dyskusję na temat ich potencjalnego odrodzenia. W 2013 roku naukowcy pracujący na Syberii odnaleźli dobrze zachowane szczątki mamuta włochatego zawierające nienaruszoną tkankę mięśniową. Odkrycie było przełomowe, gdyż umożliwiło niespotykaną dotąd możliwość szczegółowego zbadania DNA i fizjologii mamutów. Okazuje się, że mamuty włochate były wyjątkowo dobrze przystosowane do zimnych warunków. Posiadały długą, kudłatą sierść, grubą warstwę tłuszczu i duże, zakrzywione kły, które pomagały im przeczesywać tereny pokryte śniegiem i lodem. Co więcej, w 2012 roku mieszkańcy Syberii twierdzili, że widzieli stworzenie łudząco podobne do mamuta włochatego. Jednak z uwagi na obawy o swoje bezpieczeństwo i strach przed spłoszeniem stworzenia, nigdy nie udało im się zbliżyć na tyle, by potwierdzić swoje podejrzenia. Wprawdzie, zdaniem części naukowców mógł to być dziki słoń, jednak wygląd zwierzęcia opisany przez świadków zdarzenia nie pokrywa się z żadnym znanym gatunkiem słonia. Poza tym budowa ciała mamutów włochatych jest charakterystyczna i łatwo odróżnić ją od budowy współczesnych słoni. Choć oficjalnie mamut włochaty pozostaje gatunkiem wymarłym, nadzieja na ponowne ujrzenie tych wspaniałych stworzeń kroczących po ziemi napawa nas optymizmem.
Naukowcy starają się odnaleźć te starożytne olbrzymy, ale rozważają również możliwość ich sklonowania lub stworzenia hybrydy słonia z mamutem. Dzięcioł wielkodzioby, mierzący około 50 cm długości i o rozpiętości skrzydeł wynoszącej prawie 80 cm, jest jednym z największych dzięciołów na świecie. Ze względu na swój imponujący wygląd i nieuchwytność często nazywany jest bogiem wśród ptaków. Jego potężny dziób jest koloru bladej kości słoniowej i służy do dłubania w korze drzew. Od dłuższego czasu środowiska naukowe uważały, że gatunek ten wyginął. Ten majestatyczny ptak, wywodzący się z nizinnych lasów liściastych południowo-wschodnich Stanów Zjednoczonych, był po raz ostatni regularnie widziany w połowie XX wieku. Niszczenie siedlisk i polowania były głównymi czynnikami doprowadzającymi do rzekomego wyginięcia tego ptaka. Jednak w 2004 roku uwagę świata przykuło pewne ekscytujące wydarzenie. Zespół ornitologów i obserwatorów ptaków poinformował o zaobserwowaniu dzięcioła wielkodziobego na bagnach w stanie Arkansas. Fakt ten rozbudził nadzieję i zainteresowanie wśród społeczności naukowych i miłośników ptaków. Od tamtej pory pojawiło się wiele materiałów i relacji z obserwacji tego ptaka, ale nie ma jednoznacznych dowodów naukowych, że jest to na pewno ten gatunek. Pomimo presji środowiska, by uznać dzięcioła wielkodziobego za wymarłego, biolodzy i obserwatorzy ptaków pozostają nieugięci, twierdząc, że ptak ten wciąż występuje. Dotychczas uważano, że słoń z wyspy Jawa w Indonezji wyginął pod koniec XVIII wieku na skutek zniszczenia jego siedlisk i ingerencji człowieka. Jednak w ostatnich latach nastąpił zaskakujący zwrot akcji, który odmienił naszą wiedzę na temat tych wspaniałych stworzeń. Analiza DNA wykazała, że słonie zamieszkujące Borneo znacznie różnią się od innych słoni azjatyckich. Pod względem genetycznym bardzo przypominają za to dawne słonie z Jawy. Te ustalenia nasunęły wniosek, że słonie jawajskie wcale nie wyginęły, lecz w jakiś sposób migrowały lub zostały przetransportowane na Borneo wieki temu.
Słonie z Borneo mają kilka wyróżniających je cech. Są na ogół mniejsze niż ich pobratymcy z Azji kontynentalnej. Mają krótsze, prostsze kły i bardziej zwartą budowę ciała. Samce osiągają długość mniejszą niż 2,5 metra, podczas gdy słonie z Azji kontynentalnej mierzą nawet 3 metry. Wszystkie te cechy wynikają z ich przystosowania do życia w lasach, gdzie muszą poruszać się wśród gęstej roślinności. Wieść o tym, że słoń jawajski choćby w śladowych ilościach wciąż jest z nami, raduje serca sympatyków zwierząt. Niestety dochodzą nas słuchy, że słoniom borneańskim również grozi wyginięcie. Władze dokładają wszelkich starań, aby chronić ten gatunek, tak aby nie zniknął jak kiedyś jego jawajscy krewni. Płaszczak to fascynujące stworzenie, które doskonale wpisuje się w pojęcie żywej skamieliny. Przez wiele lat naukowcy sądzili, że ten prehistorycznie wyglądający rekin wyginął i przepadł z powierzchni Ziemi miliony lat temu. Jednakże niesamowite odkrycie tego stworzenia w 2004 roku u wybrzeży Japonii zaszokowało całą społeczność naukową. Jego sylwetka natychmiast zasygnalizowała, że mamy do czynienia z przedstawicielem pradawnego gatunku. Płaszczak ma długie ciało, podobne do węgorza, o długości do 2 metrów. Liczne igiełkowate zęby i specyficzny układ płetw uderzająco przypominają jego starożytnych, skamieniałych krewnych. Niepowtarzalne cechy ciała tego rekina dostarczają nam istotnych wskazówek na temat jego starożytnego pochodzenia. Jego prymitywne cechy, takie jak rozmieszczenie szczelin skrzelowych i struktura szczęki, przywodzą na myśl wczesne gatunki rekinów, które pływały w oceanach ponad 80 milionów lat temu w okresie późnej kredy. Oczy płaszczaka mogą świecić w ciemności, emitując zielonkawo-niebieskie światło. Pomaga mu to poruszać się i polować w ciemnych głębinach oceanu. Zaledwie kilka osobników tych rekinów było widzianych lub schwytanych, jako że bardzo rzadko spotyka się je na wolności. Niewiele więc wiadomo o ich funkcjonowaniu w naturalnym środowisku. Naukowcy kontynuują badania płaszczaka poprzez eksplorację głębin morskich i stosowanie nowoczesnych technologii, takich jak statki zanurzalne i podwodne kamery.
Celem tych prac jest uzyskanie dodatkowych informacji na temat zachowania, sposobu odżywiania i rozmnażania tego pradawnego gatunku. Chociaż dowody na to, że którykolwiek z tych gatunków obecnie istnieje, są niejednoznaczne, to ich ciągła obecność w publicznej świadomości odzwierciedla naszą nieustającą fascynację światem przyrody. I tym sposobem dobiegamy do końca tego odcinka. Jeśli Wam się spodobał, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i podzielić się swoimi przemyśleniami na temat tych czterech gatunków zwierząt w sekcji komentarzy. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym materiale. Cześć!